Legendy Chima. Sieć i żądło.
Dziennik Lawertusa, dzień... Ej, tak się nie napiorą, nie liczy od bardzo dawna. Przejdźmy do rzeczy. Nie dogaduję się z moimi sąsiadami, ale oni nie dogadują się też ze sobą. Bardzo się z tego cieszę. Albo może i nie.
Na co jeszcze czekamy?
Jej wysokość przyjdzie tu, gdy będzie gotowa.
Musimy zaatakować Chimę teraz!
Najpierw piękno, potem bitwa.
A? Piękno! Ha! Potrzebujemy tylko potęgi skorpionów!
O litości! Wasze brutalne metody nie zdołają sprostać pięknu przemyślnie splecionej strategii.
Ha! Każdy skorpion wygra z każdym pająkiem w każdych okolicznościach!
Już za chwilę się przekonamy.
<laughs> Chyba robi się ciekawie.
Mm, doskonale! Wszystko już gotowe do walki.
Ha! Nareszcie!
Piękno oraz siła. Wygląda na to, że tworzymy zgraną drużynę. Chyba pora uznać, że był remis.
Skorpiony i pająki! Razem rozgnieciemy Chimę! Wyruszamy! E, <clears throat> sugeruję odłożyć atak na kiedy indziej.
E, zgadzam się.
Teraz dopiero się zacznie.